Hej, z tej strony Loyality Gamer, a to już drugi odcinek Zagrajmy w Gothic. W poprzednim odcinku spenetrowaliśmy tamte dwa miejsca. Tak więc jak mówiłem w tym poprzednim odcinku, już teraz będziemy się wybierać do starego obozu. Jednakże pod drogą dobrze jest zawsze wykorzystywać to wszystko, co jest. Czyli troszeczkę sobie jeszcze poekspimy, żeby do tego obozu wrócić chociażby z mięskiem, z ekspiem, ekspem, znaczy się. No, tu już mamy jednego ścierwojada, który pada dość szybko. Tutaj mamy pałkę, parę strzał. To wszystko można popodnosić, chociaż zbytnio nie trzeba. Troszeczkę podgłośnię dźwięki, gdyż zauważyłem, iż było mnie tylko słychać, a tak nie może tylko być. No jak ja miałem tak cicho, to wiadomo, że tylko mnie. Niech będzie na tyle. Powinno być już w porządku. Okej, te strzałki oczywiście sobie podnoszę, żeby mieć już później chociażby ten podstawowy ekwipunek. Czasami właśnie łuk, do którego właśnie będą potrzebne te strzały, może uratować nawet życie, powiedzmy. Kolejny ścierwojad. Wciąż, wciąż są młode, ale jak już wyjdziemy, będą te... Już będą to troszeczkę starsze, więc trzeba się przygotować. Natomiast jak już mówiłem w poprzednim odcinku chyba, jest miecz, stary miecz, wymaga o pięć więcej siły, ale ma o dwa więcej damage'a. Zawsze na początku otrzymuje się dziesięć siły, więc to nie jest zbyt duże wymaganie, aby założyć ten miecz. Pod drogą czasami można jakieś ziółka znaleźć, też polecam właśnie zebrać, gdyż jak się nie uleczycie, możecie je zawsze sprzedać, a każda bryłka się przyda. No, poziomki oczywiście, przepraszam, jagody. Myślałem, że to poziomki. Straszne. Dlaczego to nie są poziomki? E, tak czy inaczej, idziemy dalej z naszymi jagódkami.
Ludzie zawsze gadają.
Tutaj widzicie, jest dwóch myśliwych.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się.
Można z nimi pogadać, chociaż i tak zbyt wiele nie powiedzą.
Zawsze to samo.
Ja zapiszę i zrobię całkowicie coś innego. Mianowicie spróbuję zapolować na tamte ścierwojady. Ale się uleczę jagodą.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
To nie było zbyt mądre.
No. Starczy. Jeszcze raz zasejwuję. W takim razie idziemy.
To się już więcej nie powtórzy.
Raz kozie śmierć. Albo ścierwojadowi.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
O, może mnie ukradną chwili. No, akurat tego, którego dobijałem. Jest.
Dwa nasze, jeden ich.
To nie mój problem.
Ale i tak mięso można zebrać, więc nie ma co się martwić. W lesie jest już troszeczkę niebezpieczniej, ale jeśli potraficie właśnie walczyć tym mieczykiem, no to nie ma co się martwić, bo tam jest troszeczkę kretoszczurów i trochę ścierwojadów, ale już zwykłych.
Ludzie zawsze.
A przy rzece są krwiopijcy, które są naprawdę silne, ale jedno ich skrzydło jest warte piętnaście bryłek. To już jest na później. Mówiłem wam w poprzednim odcinku taktykę na trolla. Ta taktyka sprawdza się na wszystkie moby. Czy to na ścierwojady, czy na wszystkie. No to akurat było możliwe do zrozumienia, że na wszystko. Bo mówiłem, tu taktyka na trolla, taka sama taktyka na ścierwojada. Nie wiem, dlaczego akurat mówiłem, że te taktyki są na inne stwory. O shit, o shit. Teraz można odejść kawałeczek. No przydałaby się malutka pomoc, bo mnie zaraz zabiją.
Co?
Jaki idiota! Widzicie to? Oh shit. Widzieliście tego mądrala? Tutaj, bieg, y, tutaj biegną dwa ścierwojady. Nie mam broń wyciągniętą, on do mnie schowaj broń. Co mam dać się zabić? Normalnie prawdziwa milicja, czy tam straż. Straż, tak, straż, nie milicja.
Odłóż te
Tutaj są krwiopijce. Na początku gry można je zawsze zaciągnąć do strażników i przez to zdobyć je skrzydła. Ale myślę, że aż taki akt desperacji z powodu waluty nie jest potrzebny. Gdyż na początku i tak zbyt wiele się nie kupi, ma się mało expa, mało siły, mało zręczności. Tak, teraz już mamy nasz pierwszy level. Teraz jeszcze tysiąc expa i będziemy mieli następny. Ruszamy dalej. Mm. O Jezus Maria. O fuck. O fuck. Zaraz mnie zabiją. Myślałem, że to młode. Oh god. To się udałem. Jeszcze mam save'a przed walką z kretoszczurem, tak? Wiadomo. Chociaż kretoszczur nie jest zbyt wymagającym przeciwnikiem. Tylko nie dajcie się mu tak jakby trafiać mocno. Bo kretoszczur, ale kretoszczur, ale potrafi zadać dużo damage'a, jeśli się skupi. Od razu na początku polecam zebrać co najmniej trzy albo pięć piekielników nawet. W starym obozie jest pewien kucharz, dla który da nam zadanie na zdobycie chyba tych pięciu już piekielników, już nie pamiętam dokładnie. I do tego trzy mięsa chrząszcza. Chrząszcze znajdziemy w starym obozie. Ale już dobrze jest zebrać te piekielniki, gdyż je można znaleźć tylko poza.
Zapiszę. Mam nadzieję, teraz nie da się tak zabić. Dobrą taktyką na zwykłe ścierwojady w grupach na początku jest zbieranie ich po trochu. Na przykład tutaj dwaj mogą nawet przybiegnąć z dwoma sobie. Chyba dam radę. Zapraszam panów. Oh no. Shit. Tak dałem radę. Tak czy inaczej, na te ścierwojady chyba nie będę się na razie porywać, gdyż moje szanse są naprawdę malutkie. Póki co możemy już wrócić do starego obozu. Na początku oczywiście można się bawić w siłę, zręczność, ale w Gothicu jedynce najlepiej jest od razu wpakować właśnie w walkę bronią jednoręczną. Co najmniej na pierwszy poziom. Można kupić sobie jakąś tam inną broń, na przykład ta, która wymaga też już te dziesięć siły, może mniej. Nie musi być jakiś profesjonalny damage, ale wystarczy chociażby, żeby było to.
A ty do...
Do obozu.
Chyba nie...
Chciałem się...
To cię będzie ko...
Nie mam.
Cóż,
Dzięki. Jak nie mam tyle rudy? A, jedną mam. Właśnie, nie porozmawiałem do końca z Diegiem i to był mój błąd. Po prostu go olałem, bo Diego nie ma zbyt wiele do powiedzenia. Po prostu o tych starych obozach i tak dalej, ale ma później nam do powiedzenia o możliwości dołączenia do starego obozu na przykład. Ale to już od was będzie zależeć, do którego obozu ja dołączę. W którym będziecie chcieli, żebym, żebym grał, to już od was zależy.
Kiedy
I tam obojętnie. Znam możliwości dołączenia do każdego z obozów, czy to starego, czy to nowego, czy to bractwa.
Ludzie zawsze gadają.
I oby i wszystkie z tych trzech obozów są fajne.
Tylko zachowaj to dla siebie. Lepiej się w nic nie pakować.
No, tak więc jesteśmy już w starym obozie.
Skąd te papanice?
Pokażę wam od razu, gdzie są te chrząszcze na zadanie dla kucharza. Ale przetestuję też pewien bug. Nie, za mała wysokość. Jest taki bug, jak po prostu yy, zeskakujecie z dużej wysokości, to naciskacie jakiś klawisz. I wtedy chyba to było Q dokładnie. Nie wiem, przynajmniej ja, ja mam pójście właśnie w ten sposób na Q, czy tam E. Jakiś tam klawisz trzeba nacisnąć. No i bezmienny będzie szedł jakby w tą stronę. No bo D i A nie działa. No nie mogę ich trafić.
Powiedzmy, że wezmę sobie kilo w ostatnim wypadku. Co jest? Normalnie Immortal. O. Dałem radę. No więc tutaj są chrząszcze. Na mięso dla kucharza. Ja mam jeszcze dwa mięsa z początku. Wystarczyło jeszcze tylko jednego utłuca, ja już ubiłem wszystkie trzy. Mamy pięć mięsa. Idziemy do Snafa, który znajduje się niedaleko.
Pewnie masz rację.
Właśnie, jeszcze jest tutaj Skati, ale do niego wrócimy za chwilę.
Ludzie zawsze.
Póki co nie mamy zbytnio bryłek rudy, więc nie ma co tutaj myśleć nawet, żeby się wyszkolić porządnie. Jest Snaf.
Jak leci?
Nie najgorzej. Człowiek, który umie dobrze gotować, ma tutaj wielu przyjaciół.
Tak, tak.
<laughs> Chcesz może trochę mojej...
Dzięki.
Mógłbyś coś dla mnie zrobić.
Co takiego?
Założę się, że lubisz sobie dobrze podjeść. Opracowałem właśnie nowy przepis. Potrawka z chrząszcza a la snaf, z ryżem i grzybami. Dostaniesz ile tylko zechcesz, ale potrzebuję jeszcze trzy chrząszcze i parę piekielników.
Trzy chrząszcze, pięć piekielników.
Pięć powinno wystarczyć.
Brzmi nie.
Zatem idź i przynieś mi potrzebne składniki. Poprzedni człowiek, którego wysłałem...
Ym, nie trzeba zrobić akurat właśnie dla tego jedzenia, chociaż przyda się, bo można na przykład się uleczyć i nie potrzeba mikstur, ale chociażby dla doświadczenia.
Mam przy sobie rzeczy, o które prosiłeś.
Jest go sto.
Świetnie. Teraz muszę je tylko wrzucić.
No i mamy tą potrawkę z chrząszcza. Ona jest bodajże na dole. Tak, dodaje ona dziewięć P Z-a. Jest warta cztery bryłki rudy, to chyba teraz w większości handel w Gothicu jest najczęściej podzielny na dwa, więc dwie bryłki rudy za to.
Nie.
To więc ze Skatiem, jak już mówiłem, jeszcze nie mamy po co gadać, ale to może za chwilę. Czas pokaże. Najpierw, najpierw trzeba stąd na pewno wyjść.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Potrzebujemy co najmniej sto bryłek, żeby pogadać ze Skatim.
To nie mój problem.
To się już więcej nie powtórzy.
To się chyba nigdy nie skończy.
Idziemy od razu do jakiegoś handlarza na pewno.
Skończ tę paplaninę, co?
Najbardziej chyba korzystne jest w tej chwili pogadanie z Fiskiem.
Hej, ty!
Tak więc Fisk jest tutaj.
Witaj. Jestem Fisk. Handluję najróżniejszym towarem.
Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi.
O, akurat ma dwieście bryłek. Hmm, muszę najpierw sprawdzić, czy mi na to stać.
No jak nie, to mam pewien pomysł. O Boże, sprzedałem ten miecz. Tutaj jest ten stary miecz. Strzały mi na razie niepotrzebne. No znowu go sprzedałem. God damn it. Tu jest, okej. Hmm. To mi niepotrzebne. Tak, dzieli się na dwa. Tak, dzieli się na dwa, dobra. No, zostawię sobie tylko jedną potrawkę. Również całkiem opłacalne jest sprzedawanie mięsa w Gothicu, bo jest przynajmniej te parę bryłek na początek. Jeszcze siedem bryłek by się przydało. Będzie za piwo. I tak, mamy równe sto bryłek. Trochę śmieci poszło, ale tak czy inaczej mamy to, co chcieliśmy.
Niech jestem.
Balparwes można zaprowadzić do obozu bractwa, czy tam obozu fanatyków. Ma on dwie nazwy, zależy jak na to spojrzeć.
Czekaj.
Ale tak jak już mówiłem, to wy wybierzecie, do którego dołączymy.
Może?
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Możemy dołączyć... I kolejny. Możemy dołączyć albo do no... Możemy dołączyć albo do nowego, albo do starego, albo do obozu bractwa.
Tak długo jak my...
To nie było zbyt mądre.
Jakby takim posłańcem z nowego obozu jest Mordrak. Posłańcem ze starego obozu do dołączenia. Hmm, znaczy posłańcem takim bardziej to jest Diego. Ale jakby takim niby szefem do dołączenia do starego obozu jest Torus. A do obozu bractwa tym posłańcem jest Balparwes. Szefem jest... Ym, muszę sobie przypomnieć. Korkalom.
Nie było zbyt mądre.
Szefem obozie bractwa jest Korkalom. W obozie bractwa trzeba wykonać zadania dla guru, duchowych przywódców. I później idziemy do Korkaloma. Jak nas poprą, dostaniemy szatę nowicjusza i pierwszego questa.
To nie mój problem.
Aby dołączyć do starego obozu, musimy wykonać test zaufania, który polega na przeniesieniu listy ze starej kopalni, takiej listy z zaopatrzeniem, no i zjednaniu sobie paru cieni. Do nowego obozu? Hmm, jest to chyba troszkę prostsze, mianowicie trzeba porozmawiać chyba pierw z Torusem o zadaniu.
Ludzie zawsze
Trzeba jakby wypędzić stąd, stąd Mordraga, ale można z nim pójść do nowego obozu.
Myślałem, że to się skończyło.
Dał nam pierścień, dzięki któremu będziemy mogli się dostać do Laresa, takiego jakby przywódcy tych szkodników, bo pierwsza taka kasta w nowym obozie to szkodnicy. No to on jest ich przywódcą. No i potem jeszcze można donieść tą listę, którą chciał od nas Diego. O, no, ale jestem mądry. I wtedy wystarczy tylko piąty level, aby dołączyć do jednego z obozów. Niestety nie można pozostać neutralnym. Trzeba dołączyć do jednego z obozów. Właśnie zmarnowałem miksturę, super.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
No, inaczej się nie da niestety, więc...
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Ale to już zależy od was.
Zawsze to samo. Kiedyś takie...
No i jak wiecie, nasza postać nie jest zbyt bogata, ale mam pomysł, jak temu zaradzić.
Tylko zachowaj to dla siebie. Musisz uważać.
Właśnie, można jeszcze inaczej. Idziemy tędy, wchodzimy przez bramę. Zapewne pamiętacie, jak mijaliśmy tego kowala.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Musimy iść do niego. I on ma przy sobie skrzynię. W tej skrzyni jest coś, co my na pewno potrzebujemy. A co? To już zobaczycie. Na początku gry, jak tam wszystko dobrze spenetrujemy, mamy jeden wytrych. Można jeszcze kupić trochę tych wytrychów, ale ja nie będę ich zbytnio marnował.
Może.
Po prostu wystukam sobie kod do skrzynki, zapamiętam.
W dzisiejszych czasach.
No, oczywiście będę tracił te wytrychy na pewno, jak mam tylko jeden.
Jeśli myślisz, że od razu.
Więc teraz zapiszę na spokojnie.
Nie powinien.
Kody są zmienne, zauważyłem to.
Czekaj.
W Gotikach, zawsze tak mam. Zapisywałem sobie kod na przykład do jednej ze skrzyń w Gothicu dwójce.
Nie chciałbym.
I potem ten kod był inny. Okej, już. No to teraz wiem, że będzie w prawo. No cóż, wczytywania na pewno nie są jak w Gothicu trójce i to na pewno może ucieszyć.
Musisz. Co za.
Okej. Prawo, prawo, lewo. Zapiszę już przy tej skrzyni, żeby nie męczyć się chodzeniem. Bo to tak daleko. Prawo, prawo, lewo. Kod nie jest zbyt trudny, trzeba po prostu to zapamiętać.
Musisz uważać.
God damn it. Prawo, prawo, lewo, prawo. Lewo. Niektóre kody do Gothica, no, znaczy nie kody do Gothica, tylko kody do skrzyni w Gothicu, mogą czasami nawet denerwować. Tą ich po prostu prostością, ale cięż, ciężkie jest to do wykonania.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Kod może być prosty, ale ciężki do wprowadzenia czasami. Dlatego dobrze jest sobie albo zapisać, albo jakoś starać się to zapamiętać.
To się już nie powtórzy.
I znowu.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Ludzie.
Tak, skoczyłem. W tej skrzynce jest dwadzieścia stali i dwa niewykończone miecze.
W tej historii.
Oczywiście stal można sprzedać, możecie się pobawić w kowala, chociaż nie trzeba. No na pewno najbardziej atrakcyjne w tej chwili jest sprzedanie tej stali, gdyż jedna chodzi po dwadzieścia bryłek, a mamy jej w końcu dwadzieścia, więc trochę tego będzie.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Jakieś czterysta bryłek za to wszystko, to na pewno się przyda. Hmm.
Nie będę dalej słuchał.
W obozie są rozmieszczeni strażnicy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
A jeśli...
Niektórzy
To nie mój problem.
Do...
nigdy nie.
Miej oczy.
Tak więc, jak już mówiłem, w obozie są rozmieszczeni strażnicy. Jest ich trzech.
To nie było zbyt mądre.
No, nie ogólnie trzech, bo jest ich więcej, ale ci z imieniami. Jest ich trzech. Fletcher, Blodwyn i Szakal.
Jeśli myślisz, że...
Fletcherowi już chyba nie można płacić, ale mm, Blodwynowi i Szakalowi można zapłacić dziesięć bryłek za ochronę, chociaż ja nigdy z tego zbytnio nie skorzystałem.
Niektórzy nigdy się... Nie było.
Dawałem im te bryłki, ale nigdy nie było widać tego.
To się chyba nigdy nie skończy. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Pogadajmy lepiej o
Pokaż mi...
Nie wiem, po co w ogóle to się przydaje, ale może tak.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Może od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
O, za dużo. No to mamy sto bryłek za pięć stali.
Musi być jednak ziarno prawdy.
A stali zostało nam jeszcze piętnaście.
Wątpię, żeby to...
To możemy się trochę pobawić.
Się do tego nie mieszać.
Pokaż mi swoje.
Długo jak mnie to nie dotyczy.
Mam tu ty...
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Kolejne dwieście bryłek. Zaraz wyje nam dziesięć stali.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
I zostało nam jeszcze pięć. Bryłek mamy już czterysta jeden i to już na pewno jest duża zmiana z tamtej jednej bryłki.
To nie mój problem.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze. To się już nie powtórzy.
Jeśli myślisz, że...
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Ale tak czy inaczej, bryłki już mamy.
Od co?
Kolejnym jeszcze sposobem, właściwie nie sposobem, bo to jedno, co wszystko pokazałem. E, teraz mogliście właśnie zauważyć, coś tutaj zrobiłem. Wpisałem komendę, która przyspiesza rozgrywkę, żeby nie tracić czasu.
Nie da.
Tak, to nie jest po prostu żaden cheat, tam nic się nie psuje. Zawsze używam tej komendy, no, używałem, bo w Gothicu jedynce nie jest to zbytnio opłacalne, ale jeśli chcecie się gdzieś szybko dostać, to można to wpisać. Komenda anuluje się po wyjściu z gry.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Tak już całkowicie po wyjściu z gry.
Nie powinien...
A więc normalnie idziemy, wychodzimy tą bramą. Pod drogą jeszcze ubijamy ścierwojada oczywiście. Jeśli on nie ubije mnie, to ja go ubiję. Oczywiście straciłem przy tym ogromną ilość H P. Gdyż na szybkim walka w Gothicu jest naprawdę słaba i straszna. Nie polecam bić się na szybkim Gothicu, jeśli macie taki pancerz jak ja. Czyli żaden. No niby bohater jest coś tam ubrany, ale... Właśnie, twardzień. Jest to dość ciekawa roślina, która oddaje manę. Nie wiem, jak to się mówi. Zwie... Nie, nie zwiększa. Hmm. Nie wiem już, jak teraz to powiedzieć. Regeneruje manę, tak. Jest ona warta dziesięć bryłek za sztukę.
Dobrze jest ją czasami zbierać. Kolejny ścierwojad, chyba nie chcę się z nim bić. Tak czy inaczej, skrytka jest tutaj. W grze na początku można znaleźć trzy skrytki. Tak bez większych problemów. Później już można znaleźć więcej. Ale bez żadnych problemów można znaleźć trzy skrytki. Jedna jest tutaj, znaczy jedna jest w starym obozie, druga tutaj i trzecia gdzie indziej. No zasejwujemy teraz. Hmm. O Boże, co ja zrobiłem? <clears throat> Okej, przepraszam za faila, po prostu się pomyliłem. Jak to teraz było? Tak. W jednej ze skrytek, w jednej z dwóch tych samych skrytek, znajdujemy takie przedmioty. Wyszczerbiony topór może być bronią przydatną na początek, póki nie znajdziemy sobie czegoś lepszego. Wymaga on siedem siły, a ma aż trzynaście ataku. Jest to na pewno dość atrakcyjna oferta, no bardziej atrakcyjna od starego miecza. Wymaga mniej siły i ma o jeden więcej ataku. No niby jeden, ale zawsze może to uratować życie, jakiś większy damage. Idziemy teraz tędy. Żebym nie spadł. Słaba może być właśnie czasami jakby taka koordynacja przez tą szybkość, gdyż bohater nabiera naprawdę na szybkości. Można spaść z najmniejszego mostu. Z goblinami ja podziękuję na razie walką. Jak widzicie, tutaj jest kawalor, który z chęcią nam pomoże. Gobliny już uciekają. Przynajmniej uciekały. Okradamy skrzynię kawalorna. On nawet na to nie zareaguje, więc nie ma co się martwić. Oczywiście sejwujemy. I tutaj jest już troszeczkę trudniej. Musimy pokonać dwa kretoszczury, albo ulecieć, uciec do kawalorna. Można robić tak po prostu, tak jak ja teraz. Tak czy inaczej, kretoszczur jest słabszy od ścierwojada. Przynajmniej według mnie. Nie zabrał nam aż tak dużo ciosu jednym. Nie zabrał nam aż tak dużo H P jednym ciosem. Dlatego nie jest aż taki potężny. W tej skrytce znajdujemy łuk, strzały. Ale to nie wszystko. Znajdujemy jeszcze jedną skrzynię, w której są dwie skóry cieniostwora, pochodnia, piwo i wytrych. A do tego oczywiście skrzynia skrytkowa. Przed nią zapiszę.
No i tu mamy to samo co w poprzedniej. Bryłki oczywiście, miecze, topory, no i wszystko. Łącznie hmm, zarobimy z tego naprawdę dużo bryłek. Nie powiem dokładnie ile, bo sam nie wiem. Za cztery niewykończone miecze mamy już dwieście bryłek. Chociaż cztery chyba...
Co tu?
Nie, mamy chyba cztery.
Gdzie tu? Pokaż.
Tak, cztery bryłki muszą być. To znaczy cztery miecze. Te skrytki są dość ciekawe, gdyż można naprawdę na początku na nich wiele zarobić. A jeszcze wytrych dorzuć, proszę bardzo. No. W takim razie zarobiliśmy siedemset trzydzieści dwie bryłki, tutaj jeszcze sto bryłek, tutaj jeszcze dwie skóry cieniostwora, to kolejne sto bryłek. No i to już na tyle. Mamy już naprawdę dużo bryłek rudy i można kupić za to niezły ekwipunek i duże wyszkolenie. Do zobaczenia.